Dzień dobry.
Dzień dobry.
Stwierdziłam, że skoro mamy wakacyjny czas, przeczytam Wam baśń o podróży, właściwie o pewnej czarodziejskiej wyprawie, o czarodzieju Nenu, jelonku i dziewczynce. Baśń o całkowicie czarodziejskim świecie. Zaraz pokażę Wam ilustrację. To był czarodziej Nenu i jego jelonek, ponieważ czarodziej, no tu Anusiu, czarodziej podróżował na jelonku.
Mogę z- po- zobaczyć.
Jelonka rogi rozwijały się w skrzydła i w ten sposób czarodziej odbywał swoje podróże. Teraz pokażę Wam jeszcze jakiś obrazeczek. Tutaj natomiast jest dziewczynka, żuk, który jest bardzo ważny w tej opowieści i pewien tajemniczy osobnik, do którego ona będzie szła. I przeczytam Wam fragmencik tej baśni Sennita. Opowieść o czarodzieju Nenu, jelonku i dziewczynce. Tajemnica dziewczynki. Najczęściej przychodził nocą w snach, gdy spała w swym dziecięcym łóżeczku z puchatym misiem czuwającym tuż obok na poduszce. Tylko raz zdarzyło się, że przybył całkiem niespodzianie w trakcie imienin wuja Toma. Pamiętała, jak uśmiechał się do niej z ogromnego lustra zdobiącego frontową ścianę staroświeckiej komody, którą niedługo potem pulchna ciocia Cecylia ofiarowała swojemu synowi. Kiedy dziewczynka zapytała, co stało się z szafą, ciocia spojrzała z troską i zdumieniem na jej delikatną, jasną twarzyczkę, wuj zaś buchnął gromkim, poruszającym jego gęste wąsy śmiechem. A to ci dopiero wykrzykiwał, patrz, taka mała, a już wie co ile warte, brawo mała. Zamaszystym gestem klepnął ją w plecy, aż przestraszona dziewczynka zakaszlała. Zostaw dziecko, przerwała mu Cecylia, nie widzisz, jakie to chuchro, tylko krzywdę jej zrobisz. Dlaczego pytasz o szafę? Powiedz cioci. Cecylia pochyliła się dobrotliwie w stronę dziewczynki, ale ton jej głosu pełen był podejrzliwości. On tam był, naprawdę, widziałam go. Kogo, kochanie? Mojego przyjaciela. Patrzył i uśmiechał się z lustra. Cóż ty pleciesz, dziecinko, to tylko szafa, nie wolno fantazjować, nikogo tam nie było. W lustrze znajdziesz wyłącznie własne odbicia, w środku stare, nic nie warte garnitury wuja. Wypraszam sobie, sapał ze złością Tom. Nawet jeśli są coś warte, to ty i tak w nie się nie wciśniesz. Przyganiał kocioł garnkowi, zaśmiał się wesoło wuj, patrząc z czułością na krągłą niczym maślana bułeczka twarz cioci okoloną jasnymi loczkami. Ach, ty byś ciągle tylko jadł i jadł, a ja z tobą, odparła ze śmiechem. Kiedy się tak przekomarzali, dziewczynka zapatrzyła się w okno, głucha na gwar rozmów i nagle, pośród mroku, tuż pod starą jabłonią zobaczyła jego i jelonka, który zawsze mu towarzyszył i już chciała krzyknąć: patrzcie, a nie mówiłam, są tam. Wiedziała jednak, że lepiej nie. Ciocia i wuj, chociaż serdeczni i dobrzy, nie mogli jej zrozumieć. Nawet mama i tata nie powinni się dowiedzieć. Nikt, po prostu nikt. A on stał, poważny i uroczysty, w swej długiej granatowej pelerynie. Skinął jej na powitanie i zniknął.
Czarnoksiężnik Nenu różnił się od innych czarnoksiężników. Był jeszcze bardzo młody, prawie chłopięcy. Nie nosił cylindra, wąsów ani brody. Jego gęste brązowe włosy opadały w nieładzie na drobne ramiona, drobne jak cała postać. Wzrostem się nie wyróżniał, ani wysoki, ani niski, za to bardzo szczupły. Twarz jego, nader delikatna, prawie dziewczęca, przykuwała uwagę zastygłą w rysach szlachetnością i dobrocią orzechowego spojrzenia. Odziany był zawsze w długą, granatową pelerynę i czerwony szalik. Nigdy sam, wiecznie ze swym jelonkiem, o oczach tak łagodnych, że prawie sarnich i cudownie mięciutkiej sierści. Nieprzypadkowo wybrał dziewczynkę, czekał na nią długo przedtem, nim przyszła na świat. Wiedział, że tylko ona może ocalić innych przed całkowitą klęską. Drobna, pięcioletnia istotka miała uchronić świat przed zagładą. Przed jakim nieszczęściem i w jaki sposób wszystkiego dowiecie się w swoim czasie. Nenu był podróżnikiem. Posiadał oczywiście swój zamek położony na wysokim, skalistym wzgórzu, skąd rozpościerał się widok na całą krainę Sennidę. Jednak rzadko miał okazję gościć w swych włościach. Większość czasu spędzał bowiem we wszechświecie, zwiedzając przeróżne planety i gwiazdy. Na Ziemię trafił zupełnie przypadkowo. Co prawda czytał o niej kiedyś w starych księgach swojego pradziada, który porzucił szaty czarnoksiężnika i postanowił zająć się leczeniem. Pradziad Nenu, były czarnoksiężnik, obecnie medyk, słynął w Sennidzie ze swych cudownych eliksirów, którymi przynosił chwilową ulgę najbardziej schorowanym duszom i najkoszmarniejszym widziadłom sennym. I to jest wstęp do baśni Sennida. To jest dosyć długa opowieść o całkowicie czarodziejskim świecie. Ja uważam, że skoro są teraz wakacje, macie dużo czasu, żeby patrząc w chmury, oglądając różne przedmioty, rzeczy, miejsca, wymyśleć sobie właśnie takie bardzo niesamowite historie i do tego Was zachęcam, których bohaterami możecie być sami. Do widzenia, Anusiu.
Do widzenia.